Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie dzisiaj ze specyficznego miejsca, takiego, do którego może czasem boimy się przychodzić. Wczoraj zaczęliśmy, już powiedzieliśmy, co to są roraty, zobaczyliśmy ornat, jaki nosimy na mszy roratniej, która jest ku czci Matki Bożej. Zobaczyliśmy symbole, zobaczyliśmy to, z czym nam się Adwent tak naprawdę kojarzy. Dzisiaj chcemy się zastanowić dalej, bo mówiliśmy już cud nad cudami, Eucharystia, do tego doszliśmy, że ta Eucharystia to jest coś dla nas najważniejszego. Bo moglibyśmy powiedzieć może, a księże, bo tak naprawdę Pan Bóg jest wszędzie. I On jest w lesie, i On jest, jak gdzieś sobie idę na spacer, i możemy powiedzieć, że On jest w drugim człowieku, więc jak spotykam się z kolegami, to też jest. I, i to jest prawda, że Pan Bóg jest wszędzie. Ale Pan Bóg nas zaprasza na Eucharystię, zaprasza nas na spotkanie, bo postanowił, że zostanie z nami właśnie tak. Że będzie z nami w każdym miejscu, nie, że tylko Pan Jezus jest akurat o szesnastej trzydzieści na roratach z dziećmi, z młodzieżą w Radziechowach, ale jest też z dzieciakami na całym świecie. Czy to w Tokio, czy w Paryżu, czy gdziekolwiek byście nie pomyśleli, to Pan Bóg tam jest i chce spotykać się z każdym. I mógłby ktoś powiedzieć, jest Pan Bóg wszędzie i nic, nic mi więcej nie potrzeba, nie muszę tu w ogóle przychodzić, nie muszę się gromadzić online też przez internet, bo jest taka, a nie inna sytuacja, ale jest coś, co nam przeszkadza, jest pewna niewola. Niewola grzechu. Niewola, z której chce tak naprawdę nas Pan Jezus wyciągnąć. Dlatego też znajduje się w tym miejscu. Większość z Was może już wie, że to miejsce nazywa się konfesjonał. I tu przychodzą wszyscy ci, którzy chcą Panu Bogu wyznać swoje grzechy, bo żałują. Grzechy, czyli brak miłości. Grzechy, czyli to, że nie byli blisko Pana Boga, nie byli blisko drugiego człowieka, nie zobaczyli też w tej codzienności swojej na siebie. Jesteśmy na takiej niewidzialnej smyczy i tu po Komunii Świętej, po pierwszej Komunii Świętej możemy przyjść i oczyścić swoje serca, wrócić znowu do bliskości z Panem Jezusem. Człowiek wie, że coś jest złe, nie? I możemy dzisiaj właśnie się zastanowić, jak mogę czynić dobro. U proroka Amosa takie słowa: szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. I pomyśleć właśnie dzisiaj, jak mogę pomóc w domu, jak mogę pomóc mamie. Może mi się nie chce, ale jak mogę pomóc mamie, jak mogę pomóc tacie, jak mogę pomóc komuś, kto jest blisko mnie w domu, jak mogę zrobić dobry uczynek dla swojego rodzeństwa, jak mogę w swoim życiu czynić dobro. I w tym wszystkim Pomaga nam Pan Jezus. Z jednej strony Eucharystia, która jest pokarmem dla grzeszników, dla tych słabych, z drugiej strony spowiedź, która oczyszcza nas z grzechu, w której możemy przyjść, przeprosić, wrócić do bliskości z Panem Jezusem. Gdzie jest brama? Bramą jest msza święta, spotkanie nasze. Kiedy oczyścimy serce podczas spowiedzi, możemy iść na mszę świętą i przyjąć do swojego serca, do swojej codzienności Pana Jezusa. Niektórzy na to jeszcze czekają i na pewno te dzieci, które się przygotowują teraz, czekają z niecierpliwością. Czekają, jak to będzie, kiedy to będzie, jak ten dzień będzie wyglądał mojego spotkania z Panem Jezusem. Chciałbym teraz, żebyśmy poznali pewną kobietę, która już jako dziewczynka pragnęła być blisko Pana Jezusa. O tej kobiecie opowie nam za chwileczkę Klaudia, którą poznaliście już wczoraj. To przejdźmy do Klaudii, zaraz ją znajdziemy. Dobrze, znaleźliśmy Klaudię. Posłuchajmy, o jakiej świętej ma nam do powiedzenia.
Mam wam przybliżyć historię pewnej mamy, która już jako młoda dziewczyna przyszła do kościoła i tam poznała Pana Jezusa. Nie ukończyła raptem sześciu lat, a już się w nim zakochała i zrozumiała prawdę, którą wcześniej przekazał wam ksiądz Wojciech. Joanna mieszkała we Włoszech, miała wspaniałą rodzinę, kochającego męża oraz czwórkę wspaniałych dzieci. Była niezwykle utalentowana, nigdy się nie nudziła, zawsze miała coś do zrobienia. Kochała malować, interesowała się modą, grała na pianinie, jeździła na nartach. Chodziła w góry, bo je bardzo uwielbiała i zawsze z uśmiechem brała tam swoje dzieci. Zawsze zastanawiało mnie, skąd brała na to siłę, czas i by w ogóle coś takiego robić. Myślę, że tajemnica tkwi w tym, że Joanna spotkała się z Jezusem od dziecięcych lat. Później jako nastolatka, lekarka, a następnie i przede wszystkim jako kochająca mama. Posłuchajmy teraz nagrania pana Olafa.
Pan Mola zatrzymał samochód. Chodźcie, coś wam pokażę. Z samochodu wysiedli Mariolina, Pierluigi i Laura. Tata wziął na ręce malutką Gianinę. Stanęli przed małym drewnianym kościołem wśród ośnieżonych gór. To ulubione miejsce mamy, zaczął tata. Kiedy się poznaliśmy, dużo jeździła na nartach.
O tam, po drugiej stronie. Zawsze jednak najpierw przychodziła do kościoła, by porozmawiać z Panem Jezusem. I uważnie słuchała, co do niej mówił. A o czym jej opowiadał? Zapytała się zaciekawiona Laura. To tajemnica, odparł Piotr. Wiem, że uczył ją kochać ludzi.
Wysłuchaliśmy krótką historyjkę, którą czytał nasz narrator Olaf. Możecie zastanowić się, do kogo należy ten głos. Jeśli wiecie, możecie napisać w komentarzu. Może domyślicie się, kto to jest. E, widzimy Beretta Molla. E, trudna historia, bo Beretta e, chciała wielką rodzinę. Chciała mieć e, koło siebie gromadkę dzieci, ale kiedy była w czwartej ciąży, zachorowała. Pan Jezus, z którym spotykała się w Eucharystii, którego spotykała podczas spowiedzi, dał jej siłę. Do czego? Do tego, że potrafiła powiedzieć słowa: Panie Boże, jeśli masz wybierać, wybierz moje dziecko, a nie mnie. Jej mąż powiedział potem słowa, że nie spodziewał się, że będzie mieszkał, że będzie żył ze świętym człowiekiem, ze świętą kobietą. Wysłuchajcie, co o swojej żonie powiedział.
Byłaś wspaniałym człowiekiem, umiłowaną mego serca, szczęśliwą i mądrą mamą. Przed naszymi zaręczynami zaproponowałaś, byśmy podczas mszy świętej za nas dziękowali Bogu. Dziesiątego czerwca napisałaś: Piotrze, bardzo, bardzo cię kocham. Od samego rana podczas mszy świętej ofiaruję Bogu wraz z moją Twoją pracę, Twoje radości, Twoje cierpienia i tak przez cały dzień, aż do wieczora. W każdej sytuacji powierzałaś się Bogu. Pamiętam, każdego dnia miałaś czas zarezerwowany na rozmowę z Bogiem, któremu zawsze dziękowałaś za dar naszych cudownych dzieci. Byłaś taka szczęśliwa.
Drogie dzieci, droga młodzieży, wy, którzy gromadzicie się z nami, zadanie dla was na dzisiaj, żeby opowiedzieć o Beretcie Moli komuś obok, komuś, kto nie słuchał, żeby pokazać tą świętą jako przykład tej, która czerpała siłę i moc Z obecności w jej życiu Pana Jezusa. I to będzie takie zadanie. Możecie doczytać, możecie gdzieś na internecie wyszukać jeszcze więcej informacji, jeśli was ta święta zaciekawiła. Teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Pan Bóg was w tym dzisiejszym dniu i w każdym następnym strzeże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa, trzymajcie się. Do zobaczenia.
Miałem powiedzieć o kolorach Adwentu. Ksiądz Sławek pytał, czy w drugim odcinku będzie, bo, bo mówiłem, zapowiadałem i zapomniałem. I kolor Adwentu fioletowy, ornat, ta szata, którą kapłan ubiera do mszy świętej, koloru fioletowego, to jest taki kolor pokuty, kolor umartwienia, bo czekamy na przyjście. Jeszcze nie jesteśmy tak w pełni radośni z, z tego, że Pan Jezus się narodził. I mamy jeszcze jeden kolor, zobaczcie, kolor różowy. Kolor, który ubiera się w trzecią niedzielę Adwentu. Ta niedziela nazywana jest niedzielą Gaudete, radujcie się, radujmy się. Gaudete, radujmy się, radujcie się, radujmy się. I to nie tylko kolor jest radosny, ten różowy, ale na naszych twarzach gości uśmiech, bo Pan jest blisko. Dobrze, trzymajcie się z Bogiem, pa.